Czy szczepionka przeciwko brodawczakowi jest bezpieczna?
W dużych badaniach przeprowadzonych na Wyspach Brytyjskich, które polegały na identyfikacji trzystu trzydziestu trzech tysięcy pacjentek, czyli miliona podanych dawek, zanalizowano to pod kątem działań niepożądanych. Raport zawierał kilkanaście stron. Proszę sobie wyobrazić, nie zaobserwowano znaczących, poważnych działań ubocznych stosowania szczepionek. Działania niepożądane szczepionki przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego nie odbiegały od działań niepożądanych innych szczepionek stosowanych równolegle. Dotyczyło to szczepień przeciwko H B V czy wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, jak i również podstawowych szczepień czy przeciwko grypie. Oczywiście demonizowanie, że pewne szczepionki mają większą ilość działań niepożądanych, jest niestety niekorzystne zarówno dla pacjentów, którzy poddają się temu procesowi szczepienia, jak i oczywiście dla opinii publicznej, ponieważ ludzie wyrażają lęk przed szczepieniem. Proszę pamiętać, szczepionki przeciwko brodawczakowi ludzkiemu nie zawierają żywego wirusa, zawierają jedynie opakowanie tego wirusa zwane kapsydem. W związku z tym po immunizacji i po szczepieniu niemożliwe jest rozchorowanie się na chorobę spowodowaną infekcją wirusem brodawczaka ludzkiego, bo go tam w ogóle nie ma. To po pierwsze. Po drugie, szczepienia zostawiają typowe powikłania poszczepienne, a mianowicie alergię, zaczerwienie w miejscu szczepienia, obrzęk, bolesność, tkliwość i objawy pseudogrypowe. Poważniejszych powikłań w szczepieniu przeciwko wirusowi H P V nie zaobserwowano.